Dzień dobry. Kiedy pierwszy raz w sieci pojawiły się przecieki na temat tego drona i zobaczyłem tę kamerę, to od razu pomyślałem o D J I Sparku, bo tam mieliśmy podobną rozkminę przy tej kamerze takiej szerokiej. Czy nie zrobią czegoś takiego jak w iPhone'ie na tamten czas, czyli jakby jeden taki moduł na gimbalu, ale mielibyśmy dwie kamery, jedna powiedzmy szerokokątna, a druga jako taki bardziej zoom. Tak więc kilka lat później w końcu zdecydowali się na ten ruch. Mamy dwie kamery na jednym gimbalu. No i wyszło to właśnie w ten sposób. Mam sporo wniosków dotyczących tego drona, którymi chcę się z Wami podzielić, a jest to możliwe dzięki GoHero kropka p l, bo to właśnie dzięki nim mam ten sprzęt na testy. Zapraszam do materiału. Zacznijmy więc od czystej specyfikacji. Mamy tutaj dwie kamery, z czego ta główna to matryca cztery trzecie, dwadzieścia megapikseli, mogąca nagrywać w pięć i jeden K do pięćdziesięciu klatek oraz cztery K do stu dwudziestu klatek. Zakres tonalny to dwanaście i osiem stopni, mamy tu również zmianę przesłony od f dwa osiem do f jedenaście. Obiektyw to odpowiednik dwudziestu czterech milimetrów. Mamy dostępny dziesięciobitowy D-Log oraz Apple ProRes, choć to drugie jest tylko w droższej wersji tego drona. O tym za chwilę. Druga kamera to półcalowa matryca dwanaście megapikseli f cztery koma cztery o odpowiedniku sto sześćdziesiąt dwa milimetry. Nagrywa tylko w cztery K trzydziestu klatkach i robi jedynie zdjęcia w J P G. O tym również za chwilę. Dron ma latać ponad czterdzieści minut, odlatywać na piętnaście kilometrów, a to wszystko w wadze poniżej dziewięciuset gramów. Na pewno brzmi to wszystko wyśmienicie, choć cena może odstraszyć, bo zaczyna się od dziesięciu tysięcy, a kończy na dwudziestu dwóch tysiącach w zależności od wersji, jaką wybierzecie. Czy nowa kamera i wiele innych ciekawych feature'ów jest warta tak dużej dopłaty względem naszego poczciwego R dwa S? O tym również będzie w materiale, ale po kolei. Ogólnie są dwie wersje tego drona. Jedna to standardowa, czyli ta, którą mamy, druga to Cine. Różnica polega na zestawie. Tam dostajemy lepszą aparaturę, która pozwoli w pełni wykorzystać potencjał nowego systemu transmisji obrazu. Dron ma wtedy też wbudowany jeden terabajt pamięci oraz umożliwia nagrywanie w kodeku ProRes. Za tę przyjemność zapłacimy dwadzieścia dwa tysiące złotych, z czego pięć tysięcy kosztuje sama ta nowa aparatura. Starsza aparatura Pro nie jest kompatybilna z nowym Maviciem. Jakość wykonania, jak to w D J I, jest tutaj znakomita. Spasowanie elementów na najwyższym poziomie, choć w tym roku Czuć, że niektóre te plastiki, na przykład na górnej pokrywie, są delikatnie cieńsze. Biorąc pod uwagę, że cały dron jest większy od Mavica dwa Pro, mamy też większą baterię i drugą kamerę, to wciąż jest lżejszy o te kilka gramów, dzięki czemu mieści się w kategorii A jeden. Jeśli nie wiesz, co to oznacza, to oczywiście odsyłam tutaj do mojego filmu, gdzie te wszystkie prawa lotnicze tłumaczę, ale w takim dużym skrócie nie będzie miał aż takich restrykcji co do miejsc, gdzie można nim latać. Zmian jest tu więcej poza samymi gabarytami. Przednie ramiona podnoszą nam ten przód dość wysoko do góry, dzięki czemu jeśli startujemy z jakiejś tam trawy, no to tak łatwo nie sięgnie nam tej kamery. Kamera jest oczywiście stabilizowana na trzech osiach, ale zakres pracy jest tutaj mniejszy niż chociażby w R dwa S, bo tam potrafiła się obrócić na bok naprawdę mocno. Głównie po to, żeby w trybach autonomicznych dron mógł używać przednich czujników, robiąc wokół nas orbitę. Tu takiej potrzeby nie ma, bo jak zapewne już zauważyliście, czujniki omijania przeszkód mają obiektywy szerokokątne, przez co dron jest pierwszym dronem od D J I, który ma całkowitą ochronę ze wszystkich stron. Poprzedni, na przykład Mavic dwa Pro, też miał te czujniki na bokach, ale nie była to ochrona taka pełna trzysta sześćdziesiąt stopni. Pozwala to oczywiście omijać przeszkody z każdej strony, ale także budować precyzyjną mapę trzy D do lepszego powrotu do domu. W dużym skrócie o wiele ciężej tego drona po prostu rozbić. Jest też nowy tryb Follow Me pięć zero oraz kilka innych trybów autonomicznych, ale te mają pojawić się dopiero w styczniu. Tym razem nie mamy takiej tradycyjnej osłony na gimbal, zamiast tego dostajemy taki cały kaganiec, który chroni nam tutaj cały przód oraz śmigła. Gimbal blokuje się samodzielnie, mechanicznie po wyłączeniu drona. Ten kaganiec jest całkiem fajny, ale aby dostać się do portów z tyłu, musimy go odpiąć, a będziemy chcieli się tam dostać z dwóch powodów. Po pierwsze, jest tam oczywiście wejście na kartę pamięci, a po drugie U S B typ C. I tu zaskoczenie, bo pomimo że mamy tutaj baterię cztery S, to tego drona możemy ładować właśnie przy pomocy tego portu, na przykład z powerbanka. W zależności od mocy tej ładowarki może to chwilę zejść, bo bateria jest dość spora. Ładowarkę oczywiście dostajemy, a w zestawie Fly More Combo jest taki hub do ładowania ich poza dronem. Baterie nie są tanie, jedna taka kosztuje aż dwieście euro, ale dość długo na nich polatamy. Producent obiecuje tutaj czterdzieści sześć minut i wiadomo, że my w normalnych warunkach takich wyników nie uzyskamy, ale czuć tutaj od razu, że ma o wiele dłuższy czas lotu niż R dwa S czy chociażby Pro dwa. Tutaj oczywiście jest całe mnóstwo zmiennych. Siła wiatru, temperatura, styl lotu, jak dużo pałujemy silniki na maksa, No i te zmienne szczególnie są odczuwalne przy tak dużej baterii. Z moich testów przy dość mocnym wietrze udawało się uzyskać jakieś trzydzieści do trzydziestu czterech minuty, latając do piętnastu procent. I być może nie jest to te czterdzieści sześć minut, które producent obiecywał, ale naprawdę lata tak długo, że będąc na jakiejś tam miejscówce, już po nagraniu wszystkich ujęć, jakie chciałem, zwyczajnie mi się nudziło i nadal miałem czterdzieści procent baterii, także tutaj czuć naprawdę sporą różnicę. Dron w tym wszystkim jest dość cichy, o wiele cichszy od R dwa S, co biorąc pod uwagę jego rozmiar, jest sporym plusem. Latając dronem zawsze lepiej mniej zwracać na siebie uwagę. Zasięg lotu. D J I chwali się, że nowe O trzy Plus pozwoli odlecieć na piętnaście kilometrów. Wynik być może byłby do uzyskania, ale mając tę aparaturę za pięć tysięcy złotych. Ta, którą dostajemy w zestawie, wspiera tylko OcuSync dwa zero, dlatego zasięg jest w tym raczej podobny do R dwa S. Jest jednak bardzo duża różnica. Płynność tego podglądu. Normalnie mamy tysiąc osiemdziesiąt p w trzydziestu klatkach, tutaj jest sześćdziesiąt klatek. I o ile filmy w sześćdziesięciu klatkach ogląda się raczej przeciętnie, trochę jak V H S, tak tutaj, podobnie jak w grach komputerowych, gdzie liczy się responsywność na nasze ruchy, te sześćdziesiąt klatek jest po prostu miodzio. Ok, czas na najważniejsze, czyli jakość tego obrazka i jak wygląda na tle R dwa S. Nie wiem, ile w tym całym Hasselbladzie na obiektywie jest marketingowego bełkotu, ale jedno trzeba przyznać, obraz z tej głównej kamery naprawdę robi wrażenie. I nie chodzi tu nawet o ilość szczegółów, bo tych jest delikatnie więcej w R dwa S, ze względu na to, że tam mamy możliwość nagrywania w pięć i cztery K, ale kolory, zakres tonalny, no po prostu są tutaj na korzyść Mavica trzy. Sytuacja pogłębia się w ciemniejszych warunkach, gdzie przy I S O tysiąc sześćset mamy podobną jasność obrazu jak w R dwa S przy I S O trzy tysiące dwieście. Jest jaśniej, szczegółów jest więcej, a szumów delikatnie mniej, również w zdjęciach. Oprócz tego, co dla mnie naprawdę bardzo ważne, to niezależnie czy nagrywamy w pięć K pięćdziesiąt klatek, czy pięć K dwadzieścia pięć klatek, e, matryca nie robi nam kropa, czyli ciągle jakby korzystamy z całego obiektywu. W R dwa S w pięćdziesięciu klatkach krop robi się dość spory i w niektórych sytuacjach no, utrudnia to zwyczajnie pracę. Ja na przykład zawsze nagrywam w pięćdziesięciu klatkach, żeby być trochę bardziej elastyczny w postprodukcji. E, w Mavicu trzy ten krop pojawi się dopiero, gdy włączymy cztery K sto dwadzieścia klatek i nie sto klatek, ale tylko sto dwadzieścia klatek. Pomówmy zatem o tej drugiej kamerze na górze. Żeby uzyskać do niej dostęp, musimy przejść do trybu Explorera. W tym trybie nie mamy możliwości ustawienia ekspozycji, jedynie uproszczone zmienianie parametrów automatu, a jedyna dostępna rozdzielczość to cztery K trzydzieści P. Jak to działa? Zoom dwukrotny i czterokrotny realizowany jest za pomocą cyfrowego zbliżenia z głównej kamery. Następnie przeskakujemy od razu do zooma siedmiokrotnego i tu już jest ten zoom optyczny z tej właśnie drugiej kamery. Obraz tu wygląda lepiej niż na cyfrowym zoomie czterokrotnym i powiedzmy, że jest w miarę używalny. Przy większym wietrze widać niestety delikatne drgania obrazu, które dość ciężko wystabilizować w postprodukcji. Dalej mamy czternasto- i dwudziestoośmiokrotny zoom cyfrowy z tej właśnie drugiej kamery. Tu oczywiście jest to tylko ciekawostka. Obraz z tych trybów nie nadaje się raczej do niczego, nawet do półprofesjonalnej produkcji. Jedynie do zwiedzania i oglądania obiektów z daleka. Powiem tak, fajnie się tego używa, pomimo że jakość jest oczywiście dramatyczna, to tu przykładowo ten kościół, to chyba największy budynek w Mielcu. Jak się stoi pod nim, to ma się wrażenie o Matko Boska, jaki kolos, a z tej odległości, czyli około dziesięć kilometrów, nagle jest taką zaledwie wypustką. I wiem, że ta dygresja nie należy do najciekawszych, ale tak jak ja początkowo byłem bardzo sceptyczny co do używania tego zooma, tak bawiąc się tym dronem, używałem go częściej niż planowałem. Ale tylko w formie rozrywki, co natomiast ta funkcja rozrywki robi w dronie, no, trochę bardziej jednak profesjonalnym, no tutaj ciężko stwierdzić. Szczerze mówiąc, wolałbym, żeby ten drugi obiektyw był z czterokrotnym zoomem optycznym, bo wtedy zdecydowanie częściej bym go używał, nawet do jakichś komercyjnych projektów. Ten siedmiokrotny zoom jest tak na pograniczu użyteczności, nie mówiąc już o braku możliwości zmiany ekspozycji we własnym zakresie. Co sprowadza się do mojej tezy, jakoby ten dron był nie do końca gotowy na premierę. Brak trybów autonomicznych, w tym śledzenia, slow motion tylko cztery K sto dwadzieścia klatek, bez możliwości zmiany na P A L. Podobnie w tym trybie Explorera, tylko cztery K trzydzieści klatek i brak jakiejkolwiek możliwości zmiany ekspozycji. Wydaje mi się, że z powodu tych lawinowych przecieków na temat tego drona nie chcieli już dłużej przeciągać jego premiery i wypuścili go trochę wcześniej, dokańczając tylko te najważniejsze funkcje, a takie rzeczy typu możliwość sterowania nim za pomocą sieci cztery G, tryby autonomiczne i tak dalej zostaną dodane w aktualizacji oprogramowania, dokładnie w styczniu. Zauważyłem również, że gimbalowi zdarza się delikatnie przekrzywić i nie chodzi mi o to takie standardowe przekrzywienie gimbala D J I Trademark, tylko o taki widoczny ruch w trakcie lotu. Znowu zapewne to kwestia tej styczniowej aktualizacji. Na szczęście to, co obcięli do tego stycznia, to są i tak funkcje, które raczej używa się rzadko, więc jakoś szczególnie się Nie obrażam. Natomiast wszystkie dostępne w Europie funkcje, które się pojawią w tym styczniu, na pewno jeszcze sprawdzimy. A teraz czas odpowiedzieć na pytanie, czy warto dopłacić do nowego Mavica trzy, czy lepiej kupić R dwa S. Podsumujmy. Koszt R dwa S to około cztery tysiące dziewięćset złotych w takiej podstawowej wersji, zaś Mavic trzy to koszt dziesięć tysięcy sto złotych. Zatem różnica wynosi pięć tysięcy dwieście złotych. Ustalmy, za co tak naprawdę dopłacamy. Po pierwsze, czujniki widzące trzysta sześćdziesiąt stopni. Funkcja, która przydaje się rzadko, ale gdy, że tak powiem, jest już używana, to może nas uratować od sporych kosztów naprawy. Powiedziałbym, że tu przydaje się również w trybie śledzenia, ale jeszcze go nie testowałem, więc na ten moment poczekajmy do stycznia. Po drugie, lepsza odporność na wiatr i niższe temperatury. I nie mówię tu tylko o wartościach na papierze, widać to przy podmuchach, że trzyma się naprawdę świetnie i komunikat o tym zbyt silnym wietrze otrzymywałem o wiele rzadziej. Dodatkowo dron ma poradzić sobie przy minus dziesięciu stopniach Celsjusza, a w R dwa S w specyfikacji ma napisane tylko zero stopni Celsjusza. Po trzecie, podgląd w sześćdziesięciu klatkach. Nie jest to oczywiście niezbędne, żeby robić fajne ujęcia, ale komfort latania na podglądzie jest tutaj nieziemski. Po czwarte, sterowanie przesłoną. W R dwa S musimy posiłkować się filtrami N D. Tutaj zawsze część tego nadmiaru światła zredukujemy przy pomocy przesłony, bez konieczności wywalania migawki. Po piąte, czas lotu. Nie udało mi się uzyskać obiecywanych czterdziestu sześciu minut, ale lata naprawdę długo. W dodatku możliwość ładowania go podobnie jak Mavica Mini no jest po prostu super wygodna. Po szóste w końcu, sama kamera. Ten zoom pomijam, ale te cztery trzecie robi naprawdę przyzwoitą robotę, w ciemnych warunkach zwłaszcza. Wiadomo, ta kamera nie zastąpi Wam w najbliższym czasie normalnego aparatu cztery trzecie z porządną i pełnowymiarową optyką, ale fakt, że zmieścili taki sensor w takim dronie, jest naprawdę imponujący. Obraz prosto z kamery w takim trybie normalnym ma świetne kolory, a dodatkowo mamy tutaj dziesięciobitowy log, który jest jeszcze bardziej płaski niż profil kolorystyczny z R dwa S.
To, że różnic musimy szukać aż tak dokładnie, pokazuje, jak świetnie wycenionym dronem jest Air dwa S. Jednocalowa matryca, przyzwoity czas lotu, niewielki rozmiar, niska waga i to wszystko w połowie ceny nowego Mavica. Dla kogo zatem jest ten sprzęt? Jeśli nagrywacie wesela, to ja zostałbym przy Air dwa S. Jeśli jednak tworzycie filmy trochę wyżej budżetowe, zależy Wam na najwyższej jakości obrazu, wciąż w małym rozmiarze. Jeśli swoje produkcje kolorujecie od podstaw i potrzebny Wam ten dziesięciobitowy płaski profil kolorystyczny, to wtedy ok. Faktem jest, że ten dron z tą podstawową aparaturą powinien kosztować jakieś osiem i pół tysiąca złotych za ten podstawowy pakiet, bo dziesięć kafli to jednak trochę przeginka. Z drugiej strony sam Zenmuse X pięć S do Inspire dwa to koszt dziesięć tysięcy złotych, więc kto wie, może Mavic trzy ma więcej sensu niż nam się wydaje. A propos wesel, to planuję zrobić warsztaty, w których będę pokazywał od zera, jak zacząć taki biznes, jaki sprzęt kupić, jak szukać klientów, jak to wszystko zmontować. No generalnie takie kompendium wiedzy zamknięte w dwóch dniach warsztatów na miejscu. Pomysł jest jeszcze w fazie tworzenia, ale jeśli bylibyście czymś takim zainteresowani, to więcej informacji pojawi się na grupie facebookowej. Dziękuję GoHero kropka p l za dostarczenie tego sprzętu na testy. Jeśli przymierzacie się do zakupu tego albo Air dwa S, to koniecznie zajrzyjcie na ich stronę z hasłem Gadżet for you. Do zamówień dorzucają wartościową niespodziankę. Czekam na Wasze opinie, co myślicie o nowym Mavicu trzy. Koniecznie napiszcie w komentarzach. Jak zawsze moja recenzja jest nieco spóźniona, ale wiecie, żeby w pełni przetestować możliwości takiego drona, no to niestety jest potrzebne kilka dni. Także nie miejcie mi tego za złe. Ja Wam dziękuję za uwagę, no i widzimy się jak zawsze w następnym odcinku. Trzymajcie się!